Jak wiosna przebiega na działkach?
Jest opóźniona, ale jest duże zaangażowanie. Działkowicze nadrabiają te wszystkie zaległości, które kwiecień nam splatał, nie? Także kwiaty już przekwitają, tulipanki z tyłu tutaj jesteśmy, ale mówię, wiele, wiele, wiele ludzi jest zaangażowanych i ogród z dnia na dzień pięknieje.
Dobrze, a nie martwicie się, jeżeli chodzi o nową ustawę o działkach?
Cały czas się martwimy, bo przez okres dwudziestu lat yy, Nowej Polski są różne ataki na ogrody działkowe. Przez różne organizacje na ogrody działkowe na, napuszcza się Najwyższą Izbę Kontroli, napuszcza się inspektora danych osobowych, napuszcza się prezesa Sądu Najwyższego. Yy, boli nas, jesteśmy zaniepokojeni yy, decyzją Trybunału Konstytucyjnego yy, z lipca zeszłego roku, gdy, który nakazał obecnie rządzącym opracowanie nowej ustawy, która by uporządkowała y, wszystkie sprawy działkowe. Jest to ostateczny termin, to jest dwudziestego pierwszego stycznia dwa tysiące czternastego roku. Jeżeli, y, jeżeli posłowie nie uporają się z tym tematem, działki podejdą pod gminy, nie będzie y, zarządów rodzinnych ogrodów działkowych, będzie ktoś tam zarządzał.
Wiem, że działkowcy złożyli projekt obywatelski, tak?
Powstał, powstał przy Polskim Związku Działkowców społeczna inicjatywa i do momentu złożenia, czyli do piątego lutego dwa tysiące trzynastego roku w całej Polsce zebrano ponad dziewięćset dwadzieścia cztery tysiące podpisów działkowców, ludzi przyjaznym działkowcom. Myśmy te podpisa-, podpisy zbierali na terenie ogrodu, jak i również wśród mieszkańców. Yy, ogród działkowy Tulipan liczy sto sześćdziesiąt cztery działek, a żeśmy zebrali trzysta pięćdziesiąt podpisów, czyli ponad dwieście procent stanu osobowego działkowców. I to żeśmy zbierali w okresie bardzo niekorzystnym, czyli grudzień, styczeń, także w tym momencie, gdy działkowców praktycznie nie ma na ogrodzie. Ludzie chcą mieć działki, ale działki są dla liberałów bardzo niewygodnym tematem, szczególnie to dotyczy Warszawy, Krakowa, Wrocławia, tych dużych aglomeracji. Do tej pory, gdy obowiązuje jeszcze ustawa z dwa tysiące piątego roku, na przykład gdy w Gdańsku budowano stadion na Euro, działkowcy pogodzili się z tym tematem i dostali pieniążki. Za każde drzewko, za każdą altankę dostali pieniążki. W tej chwili projekt obywatelski, który jest projekt Platformy Obywatelskiej, nie zakłada takiego rozwiązania, wręcz, że wszystko to, co jest na wielu ogrodach w Polsce dorobkiem pokoleń rodziców, może być w jednym, jedną decyzją posłów może być odebrane.
No liczę, że, liczę, że jednak proce- będą procedować tak, że będzie to na waszą korzyść. A co y, daje działka?
Na temat wiosny jeszcze coś powiem, bo tak, ta kalendarzowa się nie spóźniła ani jednego dnia, astronomiczna też, a klimatyczna niestety, ta, która najbardziej działkowiczów zadowala, no to się bardzo opóźniło.
Proszę bardzo. Ile pan pracuje na działce?
No ja już tą działkę mam trzydziesty pierwszy rok, także znam każdy centymetr na pamięć. Wiem, w którym miejscu mleże rośnie, w którym miejscu ten skrzyp, w którym miejscu pokrzywa, także
Na ile godzin dziennie na działce pan przebywa?
no ile się da, ile się
Ile się da, tak?
Pan jest już na emeryturze, jest zasłużony i to ma dużo czasu.
da, ile się da. No, także jak się pracowało, to, no to trudno po pracy, to wolne soboty.
A co teraz się na działkach uprawia? Yy, jakie warzywa? Yy, czy to więcej kwiatów jest, trawników? Jak to w ogóle wygląda?
Ja, ja y, mam działkę taką pół y, rekreacyjną, pół warzywną, no. Uprawiam na, na warzywniku to i kartofle i, i, i ten, i cebulę, wszystkiego po trochu, to co w domu potrzebne jest, no nie w dużych ilościach, żeby tam gromadzić na zimę, bo to się nie opłaca nawet.
Tak wszystkiego po trochę, tak? A ile nawozów się daje do, do tych wyrobów?
Ja przeważnie kompost, u, u, używam własnego kompostu, także nie ma problemu z tym.
Nie ma nawozów.
Ja sobie z domu nawet przyniosę, przynoszę wszystkie obierki, nie obierki, ten, ten z jabłek, z kartofli, takie, takie ten, y, przynoszę do kompostownika, wrzucam, także na, na śmietnik nie wyrzucam, także miasto ma trochę mniej śmieci do wywozu.
Ja muszę powiedzieć,
Działku, działkowcy robią jakieś spotkania integracyjne, coś.
Pewno, takich spotkań mamy wiele. <laughs> Od nowego roku to zaczynamy od opłatka, później poprzez Dzień Kobiet, poprzez zebranie otwarte na początek wiosny, no i później dożynki, no.
Ja, <laughs> a co? Czego się życzy działkowcom?
obfitych plonów, ciepła, lata i zadowolenia odpoczynku, bo działkowcy to raczej jest przekrój społeczny, który nie jest bogaty i nie stać na wyjazdy zagraniczne, na urlopy i często ludzie już w podeszłym wieku yy, przebywają bardzo dużo na świeżym powietrzu. Jest to, tak jak pan pisał, rajski ogród, bo faktycznie tak, tak na tulipanie się dzieje. Jeśli dodam do tego, to, to kolega mówił, że zmienia nam się z roku na rok przekrój y, działkowców. Z roku na rok coraz więcej mamy ludzi młodych, z młodymi dziećmi, a jest to zasługa T B S-ów, które tu na, ulicy Śluzowej zostały wybudowane i często ci ludzie w papciach przychodzą po parę razy dziennie z dziećmi na plac zabaw, na swoją działkę. Tak samo i budynek z jednostki wojskowej, które tam kadra ma. I to są przeważnie działki typowo rekreacyjne, typowo, żeby spotkać się z rodziną, zrobić spotkanie integracyjne, a przy okazji odpocząć.
I na koniec proszę się przedstawić.
Zając Jerzy, prezes Zarządu Rodzinnego Ogrodu Działkowego.
Kazimierz Ciochoj Działkowicz, od trzydziestu jeden lat.
Dziękuję bardzo.